Dzień szósty.
No.
Obudziliśmy się w bardzo ładnych okolicznościach przyrody, co jest ostatnio niezmienne tutaj. Mamy gości, dwie dziewczynki oraz chłopca. Wczoraj cały dzień spędziliśmy generalnie na naprawianiu mojego motocykla, w zasadzie na naprawianiu jednej rzeczy, jednej opony. Zrobiliśmy raptem 30 km może. Naprawiliśmy w sumie tą samą dziurę trzykrotnie. Pan wulkanizator nie umiał się obejść z maszynami oraz z łatkami, więc łatki się odklejały i tak kurwa żeśmy jeździli w kółko. Byliśmy tam mniej więcej. Tam gdzieś, gdzie jedzie ten biały samochód. Tam gdzieś jest wioska za tą górką i za tą górką żeśmy wczoraj spędzili cały dzień. Tam poznaliśmy właśnie dwie koleżanki, które nas przygarnęły, dały nam sera. W zasadzie jak nie dały sera. <laughs> Tak jagna? Dostałaś sera?
Mam go nadal.
Dzisiaj mamy zamiar jechać dalej i wyspać się w jakimś pensjonie, ponieważ jesteśmy przepoceni na maksa i mamy już dużo brudnych ciuszków.